Dzień dobry Państwu. Dziś rozmawiam z panią dyrektor Ośrodka Pomocy Społecznej, panią Barbarą Szramką i inspektorem, panią Agnieszką Paździor. Inspektorem, pani Agnieszko, jest pani Świadczeń rodzinnych.
Świadczeń rodzinnych. Tak.
Dzisiaj oczywiście rozmawiamy o czym? O programie Rodzina 500+. Pani dyrektor, czy gmina Wolsztyn jest przygotowana do tego programu?
Muszę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że my jako Ośrodek Pomocy Społecznej jesteśmy w 95% przygotowani do realizacji programu. Brakuje nam tylko rządowego programu na obsługę świadczenia 500+, a tak jesteśmy już w tej chwili gotowe do wykonania ustawy.
A proszę powiedzieć, to jest internetowy program, tak? Rozumiem?
To jest internetowy program. W Polsce 4 firmy mają certyfikat Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej i my po prostu bazujemy na firmie Top Team z Warszawy i oni są w trakcie opracowywania tego programu. Ustawa wchodzi z dniem 1 kwietnia i do tego czasu na pewno już będziemy obsługiwać ten program, dlatego że jak firma nam obiecała, gdzieś 2 tygodnie przed wejściem ustawy już będziemy próbnie wprowadzać wnioski.
Pani dyrektor, zresztą zwracam się też do pani tutaj inspektor. Proszę powiedzieć, ile dzieci szacunkowo, bo sądzę, że już jeszcze nie macie, prawda, wszystkich, nie macie jeszcze wniosków, bo jeszcze nie są składane, ile dzieci może skorzystać, to znaczy ile rodzin, bo tutaj wiadomo, przeliczonych na dzieci.
Zgodnie z wytycznymi urzędu na terenie naszej gminy na stan 31 grudnia 2015 roku było ponad 6 tysięcy dzieci w wieku do 18 roku życia. Szacujemy, że z tego 3/4 dzieci skorzysta z tego programu i wydaje nam się gdzieś 4,5 tysiąca dzieci będzie otrzymywać kwotę 500 zł.
Proszę mi powiedzieć, czy to będą dzieci w rodzinach drugiej i kolejne, czy też pani bierze pod uwagę to dziecko w rodzinie takiej, której, no, na której się po prostu czy nie należy, czy która spełnia kryteria 800 zł netto chyba na osobę, aby otrzymać to świadczenie.
To znaczy to, co my szacujemy, że będzie 4,5 tysiąca dzieci, To będą te dzieci, które, ta 1/3 to będą te dzieci, gdzie rodzice nie otrzymają na te pierwsze dziecko. To są te dzieci, gdzie dochód w rodzinie przekracza 800 zł na dziecko lub w wypadku, gdzie jest dziecko niepełnosprawne, 1200 i dlatego nie przyjmujemy całej liczby 6000, tylko z tego 3/4. No zobaczymy, jak to będzie, nie? Ile osób zgłosi się.
Tak, bo być może są osoby, które się nigdy o pomoc się nie prawda, zwracały, a okaże się, że będą miały poniżej 800.
To znaczy na pewno, bo to uważam, że jest duża kwota i raczej wszyscy zgłoszą się.
Zgłoszą. Proszę mi powiedzieć, kiedy wnioski należałoby składać, to znaczy te rodziny, które mogą liczyć na to, że otrzymają.
Wnioski mamy zapewnione, że na pewno do 20 marca będziemy mieć w ośrodku i planujemy 21 marca wydawać te wnioski, z tym, że wnioski możemy przyjąć z chwilą wejścia ustawy w życie. Ustawa w życie wchodzi z dniem 1 kwietnia i z dniem 1 kwietnia będziemy przyjmować wnioski, dlatego że jeżeli ustawa nie obowiązuje, ja nie mogę tego wniosku zarejestrować i dlatego z dniem 1 kwietnia będziemy przyjmować wnioski.
Proszę mi powiedzieć, czy osobiście trzeba przyjść do OPS-u? Czy są jeszcze jakieś inne ośrodki, bo tu słyszałam, że kilka w różnych miejscach w Polsce można po prostu się rejestrować internetowo.
Nie potrzeba To znaczy wniosek musi wpłynąć do ośrodka i można wnioski składać przez ePUAP, przez ZUS, przez niektóre banki, które w program również weszły, ale mi się wydaje, że najpewniej jest złożyć wniosek u nas. Chcemy zorganizować tak pracę, że wszyscy pracownicy zaangażują się w przyjmowaniu wniosków. Wnioski, które wpłyną 1 kwietnia do 1 lipca, będą wypłacone od 1 kwietnia. Dlatego uważam, że w ten pierwszy dzień nie ma co, żeby były kolejki, dlatego że będzie wypłacane wstecz. A to nie jest, że ktoś wpłynie wniosek 1 kwietnia i my będziemy zaraz wypłacać. My musimy przyjąć wszystkie wnioski, musimy mieć dużą listę, zarezerwować wtedy pieniądze, bo pieniądze zawsze żeśmy na zadania zlecone miały, nigdy nam złotówka nie zabrakła. I wtedy zrobimy listę. Nie ma tego, że ja dzisiaj odbiorę wniosek, szybko złożę i ten ktoś dostanie. Po prostu niech naprawdę to będzie ze spokojem, tym bardziej, że jest ogłoszony nabór, jesteśmy w trakcie naboru, będą przyjęte dodatkowo w związku z tym 2 osoby i chcemy zrobić w ten sposób, że na dole będzie 5 osób przyjmować wnioski od tych osób, które Już pobierają u nas świadczenia, dlatego że te osoby nie muszą zgłaszać wszystkich dokumentów. Te osoby pobierają u nas świadczenia inne rodzinne, gdzie my mamy ich kryterium dochodowe. I te osoby najprawdopodobniej dostaną wszystkie już na pierwsze dziecko. Natomiast w innych pomieszczeniach, gdzie to jest łatwiej przyjąć taki wniosek, to nie będzie trzeba przeliczać, to będą przyjmować wszyscy pracownicy, bo to teraz kwestia tylko przyjęcia wniosku i żeby ułatwić pracę, ustawa nie przewiduje tego, żeby przyjmować akty urodzenia dzieci, dowody osobiste, ale my po prostu chcemy wprowadzić, przyjmować kserokopię dowodu osobistego, dlatego że na tej podstawie w kasie, na podstawie PESEL-u jest wypłata, a tak jak mamy zrobić wypłatę?
Tak, teraz skoro mówimy o wypłatach, wracając do tego, co Pani mówiła, że od 1 kwietnia do 1 lipca można składać wnioski.
Tak.
Ale to znaczy ktoś, kto złoży wniosek w czerwcu, otrzyma pieniądze od kwietnia, tak?
Tak.
Czyli w zasadzie będzie to sumowane, czyli obojętnie kiedy zgłosi.
Tak. Tak, tak.
I oczywiście chodzi o to, żeby nie było tego nawału, no bo jeżeli 5 tysięcy czy 4 tysiące, prawda, tych wniosków będzie, to rzeczywiście bardzo dużo.
Tak. Tak.
Proszę mi powiedzieć, jakie jeszcze takie uwagi dla tych, którzy mają składać wnioski? Co muszą przynieść do OPS-u? Czy mogą też internetowo po prostu przesłać, czy nie? Muszą być osobiście.
To znaczy przez ten ePUAP program oczywiście jak najbardziej, tak,
PUAP, program PUAP, tak? To PUAP.
E-PUAP.
ePUAP.
ePUAP, ePUAP, tak?
Mhm. Jak najbardziej można składać te wnioski. Tam na pewno będzie wymagany podpis elektroniczny, ale przy osobistym składaniu wniosku, no tak jak już pani dyrektor tu wspomniała, ta kserokopia tego dowodu osobistego, no i no, potwierdzenie tego dziecka, no akt urodzenia też by był potrzebny. A przy tych...
Ale ustawa mówi Pani, że tego
Nie, nie przewiduję.
nie wymaga.
To znaczy my możemy, dlatego chcemy, bo jak my przyjmiemy sam wniosek, my mamy program Empatia, przez który możemy ściągać z innych urzędów.
To dlaczego Państwo?
Wiadomo, że jak będzie wniosek i będzie dowód, będziemy mieć akt urodzenia, to ten wniosek będzie szybciej obrobiony przez pracownika. A tam, gdzie my będziemy się starać, to na pewno będziemy w dalszej kolejności.
No ale jeżeli jest na pewno w wniosku, będzie na pewno data urodzenia dziecka, PESEL, no to już Państwo
No ale
Ale to
będziecie mieli.
to nie...
gdzieś trzeba potwierdzić, nie? I dlatego...
Tych wszystkich musimy, wszystkie wnioski musimy potwierdzić,
Zweryfikować.
Mhm.
zweryfikować przez program Empatia. A w tym nawale, w tym tłoku, to wiadomo, że pierwsze listy pójdą tam, gdzie mamy
Może to być trudno. Mhm.
Jest komplet dokumentów.
gotowe dokumenty.
Mhm.
Dobrze. Oczywiście tu trzeba zaznaczyć, że nie liczy się kryterium dochodowe przy drugim dziecku i
Nie.
Kolejny.
kolejnych. Otrzymują wszyscy.
Mhm.
A Pani jakie zadanie będzie w tym Tej operacji, powiedziałabym.
No tak jak pani dyrektor już wspomniała, właściwie wszystkie jesteśmy odpowiedzialne za wszystko. No musimy tutaj umieć sprawnie przyjmować te wnioski, świadczenia rodzinne. 5 nas osób będzie tutaj na dole przyjmowało te wnioski. Ja liczę na to, że to rzeczywiście sprawnie pójdzie. Weryfikacja tych wniosków. No najważniejsze przyjąć kompletny wniosek, bo bez kompletnego wniosku no nie wypłacimy.
Czy pani wiecie, jak wygląda ten wniosek? Co tam trzeba zawrzeć, żeby tak po prostu ludziom mniej więcej przypomnieć, żeby...
Wniosek jest w rozporządzeniu do ustawy o tym świadczeniu wychowawczym. Rozporządzenie, znaczy wniosek właściwie składa się z podstawowych danych. Kto, jedno z rodziców, opiekun prawny, na jakie dziecko, dane dziecka, data urodzenia, PESEL. No już później szczegółowie jest przy tym, jeżeli składają z dochodem, nie? Na pierwsze dziecko.
Tak.
No to już wtedy musimy zawrzeć informację o dochodach.
No właśnie, to i co trzeba na przykład przygotować?
No, to znaczy, no, potrzebujemy kwotę świadczeń, znaczy kwotę wypłaconego kwotę dochodu za 2014 rok.
Rodzice muszą przygotować.
Także 14, tak.
14? Aha, 14. To jest ważne, bo ktoś pomyśli, że 15.
14. Tak.
Czyli kwotę dochodu za rok.
Za 2014. No i na tej podstawie jest weryfikowany ten próg. Czy rzeczywiście...
Czyli rozumiemy o picie, przedstawienie PIT-u, czy tam się wypełnia?
To znaczy tak, ustawa nie mówi o dokumencie, ustawa mówi o tym, że na podstawie dochodu. My ten dochód będziemy weryfikować właśnie przez ten program Empatia. Z tego tytułu, jeżeli nie będziemy mieli tych dokumentów, no to przez ten program rzeczywiście pójdzie troszeczkę dłużej, ale generalnie no my musimy to zweryfikować, ten dochód, także no petenci no nie dostarczają dokumentów do...
No właśnie, bo jak, w jaki sposób? No ktoś się stara,
No.
Mnie się wydaje, że większość osób, które będą pobierać na pierwsze dziecko, to oni u nas są w bazie.
prawda? Ale tak.
Pobierają świadczenia rodzinne i te osoby nie muszą już składać
Mhm.
Rozumiem, to pani mówiła.
dokumentów, składają tylko i wyłącznie wniosek.
Tak, ale są osoby, które być może nie występowały do opieki społecznej, bo czasami z różnych względów nie chcą.
Mhm.
Prawda? No bywa tak, że jeden z rodziców czasem pracuje, raz nie pracuje, w zależności od, no wiem, jakieś takie umowy o dzieło i tak dalej. Co wtedy?
To będzie bardzo mało tych osób, bardzo mało.
Tak?
No to wtedy albo nam złożą.
Czy może PIT można podkazać PIT-u?
Nie, nie, nie.
Nie.
Nie,
Czyli musi skąd? To znaczy od pracodawcy dane i właśnie, no zastanawiam się.
nie. Wnioskodawcy nie dostarczają żadnych dokumentów o dochodzie. My musimy to zweryfikować w tym.
No ale jak państwo zweryfikujecie?
Przez program Empatia z Urzędem Skarbowym mamy kontakt.
Petent nie idzie do Urzędu Skarbowego, tylko my o takie dochody występujemy.
Z Urzędem Skarbowym. Mhm.
No.
To znaczy tam, gdzie dany rodzic mieszka, to do tego Urzędu
Tak.
Tak, tak.
Skarbowego występujecie, dobrze.
Ja jeszcze chciałam nadmienić, że 10 jadę Marca jadę na kolejne szkolenie do Urzędu Wojewódzkiego i po 10 marca na naszej stronie internetowej będą dokumenty do pobrania, będzie wniosek do pobrania, kto będzie sobie życzył prędzej mieć, bo my dopiero będziemy, tak jak mówiłam, od 21 marca i będą dokładne informacje i bym prosiła śledzenie naszej strony internetowej.
Okay.
Na bieżąco będziemy informować, jakie są dokumenty, że mi się wydaje, że nie będzie takiego problemu, że ktoś nie pomożemy. Zresztą to jest w naszym interesie, żeby każdemu pomóc, dlatego że w tym roku 2% zostaje u nas, nie?
To 2% to znaczy na obsługę tego programu.
Na obsługę programu.
I wiem, że pani zatrudniliście, tak?
To znaczy, no tak jak mówiłam, jesteśmy w tej chwili w trakcie naboru.
Czy zatrudniacie jakieś osoby?
Na pierwszy etap wpłynęły 104 aplikacje, do drugiego etapu przeszło 67 aplikacji i 9 osoby, które przeszły do drugiego etapu naboru, 9 będą pisały test. Z tego myślę, że z 5 osób, które najlepiej napiszą test, będą zaproszone na rozmowy kwalifikacyjne i 2 osoby zostaną zatrudnione.
Kwalifikacyjne. I teraz proszę mi powiedzieć, te wszystkie dokumenty, które się złoży, obowiązują przez rok, prawda? I za rok trzeba znowuż weryfikować, tak?
To znaczy <clears throat> w tym pierwszym etapie,
Czy nie? Tak.
bo okres zasiłkowy w świadczeniach rodzinnych jest na przełomie roku, a z kolei tu, żeby nie by był bardzo krótki na 500+, czyli on będzie się łapał jeszcze na drugi okres zasiłkowy i będzie trwał do 17 roku na te 500.
Na te 500, tak.
Tak, tak.
Chodzi mi o to, że trzeba będzie na nowo składać potem po roku? Znowuż?
Wniosek tak. Jeżeli już są, jak mamy jakąkolwiek dane mamy w bazie, to już po prostu drugi raz nie żądamy tych dokumentów, bo wiadomo, niepotrzebny nam jest po raz drugi akt urodzenia dziecka, chyba że no, na pewno będzie potrzebny po raz drugi.
Oczywiście. Jak się będą dzieci rodzić, to
Tak, tak, a to będzie po prostu rodzice z tego, co już wiemy, to niektórzy będą pisać na 500 plus na jeden miesiąc, bo za miesiąc dziecko kończy 18 lat i to się należy, także tak, tak, i będzie się nawet na jeden miesiąc będzie się należeć i dlatego to nie jest, że my przyjmiemy wniosek i będzie cały rok spokój.
też się należy. O właśnie, bo
To jest na okrągło. Dzieci codziennie ktoś kończy 18 lat.
to jest tak, rodzą tak, czyli to
Codziennie dzieci się rodzą. Zmienia im się kryterium dochodowe. Dziecko otrzymuje stopień niepełnosprawności, czyli znów zwiększa się kryterium. Tak samo w świadczeniach rodzinnych jest okres zasiłkowy na przełomie roku, a my po prostu obsługujemy codziennie, codziennie, codziennie.
To znaczy, pani dyrektor, bo może być tak, dziecko urodziło się w sierpniu, urodzi się w sierpniu, czyli matka ma prawo złożyć i będzie to trzecie dziecko czy drugie.
Tak, tak. Ma prawo.
I wtedy ona wchodzi jak gdyby też w ten program.
Tak, tak.
Czyli to nie ma znaczenia, że od kwietnia, że te dzieci, które się rodziły, cały czas, no właśnie.
Nie, nie ma znaczenia. Nawet na jeden miesiąc, jak dziecko urodziło się, program wchodzi w kwietniu, dziecko urodziło się w kwietniu, to matka ma prawo na ten jeden miesiąc dostać, bo kończy 18 lat tam któregoś kwietnia, czyli na ten miesiąc dostanie.
Z pewnością wielu rodziców się interesuje, od kiedy dostaną pieniądze. Trzeba tak realnie mówić. Złożyli 1 czy 2 kwietnia, kiedy mogą spodziewać się wypłaty.
To znaczy, kiedy będą pieniążki?
Oczywiście od 1 kwietnia, nawet żeby dostały w maju.
Ja w tym pierwszym okresie, bo zgodnie z KPA ja mam miesiąc na wydanie decyzji.
Tak? Rozumiem.
A w tym pierwszym etapie, czyli w tym od trzech, który jest od kwietnia do 1 lipca, przyjmuję wnioski, to ja mam 3 miesiące na wydanie decyzji i nie mogę prędzej wypłacić, aż decyzja nie będzie prawomocna, dlatego ja prosimy, żeby był jednak ten kserokopia tego dowodu i choć przynajmniej do wglądu ten akt urodzenia dziecka, bo każdy z rodziców ma akt urodzenia swojego dziecka, nie musi chodzić przecież po urzędach, to nie musi być jakiś akt urodzenia wydany dzisiaj, tylko nawet stary nam do wglądu, żebyśmy mogły, a jak nie, to my musimy przez ten program Empatia sprawdzać, bo nie wypłacimy, jeżeli nie sprawdzimy dokumentów.
Jeszcze raz. Dobrze, czyli trzeba liczyć, że trzeba na to będzie czekać miesiąc, dwa do 3 miesięcy, nie?
Nie, tak długo nie. Ja mówię, chciałam tylko zachęcić rodziców, żeby zakładali konta osobiste, dlatego że już mamy od lat, że osoby, które mają wpłacane od nas jakiekolwiek świadczenia, świadczenia rodzinne czy zasiłki, dostają 2 dni prędzej od osób, które są wypłacane, bo jak dostajemy z Urzędu Wojewódzkiego pieniążki, listy są zrobione prędzej, od razu przelewamy.
No ale tak około 2 miesięcy trzeba. Tak? Aha. To na konto.
A terminy wypłaty to mamy już stałe. To wiadomo, że nie może być w kasie, że wiemy na początku roku, że tam przykład jest 10 maja, to nie możemy tego wziąć i wypłacić 8 maja, bo kasjerka by była niepotrzebnie, bo ludzie są umówieni dopiero na tego 10. Dlatego proszę naprawdę serdecznie o zakładanie kont, bo jak tylko są pieniążki, tak wpływają.
Tak. Pani dyrektor, no trudno nie pomówić o sytuacji, która jest status quo. I mianowicie czy wiele osób skorzysta z pomocy społecznej, tym bardziej, że przed świętami, czy jakieś akcje Państwo robicie, jakieś zbiórki. Czy myśmy się dołączyli do tej zbiórki Caritas?
Nie dołączamy.
Nie, nie, tak.
Kiedyś żeśmy organizowali te zbiórki przedświąteczne, były, ale no niestety warunki lokalowe nie pozwalają.
Bo była ta zbiórka tydzień, tak.
No nie możemy sobie pozwolić na to, żeby już w tej chwili zrobić tą zbiórkę w takich warunkach, jak żeśmy przedtem robili.
Jak kiedyś, tak.
No są wymagania, muszą być wymagania sanepidu, a no było, minęło, cieszymy się, że tam się nic nie stało, to żeśmy na dziko, jak to się mówi, żeśmy zbierali.
No oczywiście sanepid. Że, tak. Czy osoby będą, te, które potrzebujące, mogą liczyć na jakąś pomoc?
To znaczy my na bieżąco, jest ten program Pomoc Państwa w dożywianiu i korzystamy bardzo dużo.
Tak.
W tej chwili z pomocy korzysta ponad 600 osób i przepraszam, 600 rodzin, także my jesteśmy zawsze otwarte i udzielamy pomocy.
600 osób, to są 600 rodzin, tak. Dobrze. Ale oczywiście, gdyby ktoś chciał jakąś paczkę na święta przygotować, to może się do OPS-u zgłosić i powiedzieć, że chętnie tam nazwiska, dane Państwo macie, tak?
Tak, może się. Mamy zawsze rodziny, listę rodzin, którym można pomóc i każdy sobie, nie narzucamy rodziny, można sobie rodzinę wybrać. Z tym, że podajemy listę z opisem, ile dzieci, co robią rodzice i można sobie wybrać.
Dobrze, bo często mówisz, no patologiczna rodzina, to tak nie lubię tego określenia.
Nie, nie.
Chodzi o to, to są rodziny głównie potrzebujące, gdzie rodzice nawet pracują, a po prostu nie starcza.
To znaczy, mnie się wydaje, że u nas w Wolsztynie my nie możemy tak mówić o rodzinie, o rodzinach patologicznych, dlatego że rodzina wielodzietna to nie rodzina patologiczna.
Tak, czy tak można powiedzieć? Jakby Pani tak oceniła, jaka jest sytuacja? No w sensie to jest... Nie, ale mówimy o kwestii alkoholu, mówimy o rodzinach, gdzie po prostu ta dysfunkcja jest, prawda, z powodu no, nadużywania alkoholu.
To jeżeli jest nadużywanie alkoholu przez ojca, to wiadomo, że dostaje środki mama, matka dostają w naturze, dostają na zakup w sklepie, do konkretnego sklepu dostają, jeżeli już jest taka sytuacja, bo my mamy wybrane sklepy spożywcze, w których można skorzystać, a jeżeli nie idzie, jeżeli ktoś życzy sobie nie żywność, tylko odzież, to jest zakup robiony z pracownikiem socjalnym.
Ile takich rodzin jest? Tak, oczywiście, bo tak często, oczywiście ja nie lubię tego słowa patologiczna, to jest albo uboga, albo po prostu będąca w trudnej sytuacji, ale chodziło, to tak się określało, gdzie tam na przykład rodzice oboje nadużywają alkoholu, no to wiadomo, choroba alkoholowa często bywa.
Nie, nie.
Wiele jest rodzin takich, gdzie właśnie alkohol powoduje, że jest ta sytuacja tak trudna. Czy Pani możecie Państwo tak powiedzieć plus minus?
No, to znaczy jest, ale
Wśród 600 osób ile
nie powiem dokładnie, nie chcę strzelać, ale tak ze 100 rodzin może być.
może być na tym?
Może być, tak.
Na tym, czyli apelujemy. Oczywiście rozmawiałam z kilkoma rodzinami, które się bardzo cieszą na ten program 500 plus. Oczywiście życzę Paniom, żeby to wszystko poszło sprawnie. Jak zwykle ośrodek bardzo sprawnie pracuje, także nie mam wątpliwości, żeby tak było. No i oczywiście po paru miesiącach zobaczymy, jak to wszystko wygląda, ile dzieci dostało, bo właściwie w tej chwili tylko tak na razie możemy szacunkowo powiedzieć.
Ja jestem optymistką i wydaje mi się, że mając taką załogę, jaką ja mam, że damy radę, nie będzie tych korków, nie będzie tych długich kolejek. Naprawdę włączymy się wszystkie osoby. Nawet zgłaszają u nas się osoby, że chcą pracować w ramach wolontariatu i że ten problem będzie rozwiązany.
Dobrze. A pani inspektor co powiedziałaby na temat właśnie tych świadczeń? Pani wydaje, prawda, te świadczenia. Jak pani postrzega te rodziny właśnie? Czy przydałaby się taka pomoc na święta niektórym z nich?
To znaczy tak.
Oprócz państwa pomocy.
Ja typowo pracuję w świadczeniach rodzinnych, także mnie obowiązuje tylko i wyłącznie kryterium dochodowe i generalnie przyznawane zasiłki. Dla mnie pomoc nie tutaj typowa na jakieś zasiłki celowe czy okresowe, no to już pracownicy socjalni. Tak.
Pracownicy, oni mają rozeznanie. A proszę mi powiedzieć jeszcze, przypomnijmy, jakie jest kryterium, no to minimum, gdzie można starać się o pomoc, prawda, czy te celowe, czy stałe zasiłki.
Mhm.
Ile na daną osobę, na daną rodzinę przypada takie kryterium? Bo czy to się zmieniło? Bo pamięta pani dyrektor, myśmy rozmawiały, że od lat się w ogóle nie zmieniało, ciągle na tym samym poziomie.
To znaczy nie, kryterium minimalnie się zmieniło i mnie się wydaje, że te osoby, które mają, które wymagają tej pomocy, to u nas korzystają z tej pomocy, dlatego że my jesteśmy w stałym kontakcie z sołtysami. Muszę powiedzieć, że współpraca układa się bardzo dobrze z pedagogami szkolnymi, że my reagujemy na wszystkie jakiekolwiek informacje ze szkoła, nawet reagujemy na anonimowe telefony, bo uważam, że zawsze mówią, że anonimów się nie rozpatruje, ale ja mówię, w wypadku pomocy społecznej dużo osób dzwoni, że zauważyli taką sytuację, nie chcą podać nazwiska.
Nie, ale w tym wypadku wyjątkowo chyba. Znaczy, tak.
Ja nawet nie proszę o nazwisko, ja nawet nie chcę wiedzieć. Ja nie chcę wiedzieć nazwiska, kto nam zgłasza, dlatego że nie ma później takich pomówień, a pracownik naprawdę jedzie od razu do tej i sprawdza.
Tak. Sprawdza.
Także my niestety, ale w tym wypadku ja proszę pracowników, żeby jednak na to reagować.
Reagować. A proszę mi powiedzieć, czy były wypadki, na szczęście to już zostało ucięte, że czy u nas był przypadek, że rodzinie zabraliśmy z powodu biedy dzieci?
Nie, nie ma.
Nie było. To właśnie, to już pani kiedyś mówiła, nie było.
Nie ma i ja uważam, że to nie powinno być, że jeżeli Rodzinie zabierają dziecko z powodu biedy, to jest wina ośrodka pomocy społecznej. Po prostu no, trzeba, jak to mówię, pomóc, ładować trzeba w tą rodzinę, bo to nie tylko sprawy finansowe, no, w naturze trzeba pomóc, poprowadzać.
Tak.
My mamy asystenta rodziny, który zajmuje się rodzinami i prawdopodobnie od maja będziemy mieć następnego asystenta rodziny i asystent rodziny tą rodzinę dobrze prowadzi.
Czyli on kontaktuje się częściej, to nie jest pracownik socjalny.
Tak. To nie jest pracownik socjalny, on typowo interesuje się daną rodziną, kieruje rodzinę, pomaga pracę załatwiać, interesuje jak w szkole dziecko się uczy, pomaga korzystać z różnych programów, które weszły w życie. Także mi się wydaje, że nie wiem, dlaczego dzieci są odbierane z powodu ubóstwa.
No właśnie, w Polsce to były straszne, straszne przypadki i to rodzina kochająca się. Były wypadki w zeszłym roku czy 2 lata, że rodzina kochająca się w domu.
No ja jestem za tym, żeby jednak dziecko było wychowywane w rodzinie.
Wiedzie, kiedyś była.
Pomóc rodzicom, pomóc rodzeństwu, ale żeby tego dziecka nie odbierać.
Dobrze, czyli jeszcze raz przypominamy, jeżeli Państwo macie kogoś, kto wymagałby pomocy, zauważcie, bo są rodziny, które nie krzyczą, jak to się mówi, nie przyjdą, wstydzą się, że u nich jest trudno. I może taki prezent świąteczny, jakaś paczka przydałaby mi się i można to się skontaktować ewentualnie tutaj z paniami z Ośrodka Pomocy Społecznej lub ewentualnie zadzwonić do redakcji, że ktoś byłby skłonny i my wtedy powiemy, wskażemy rodzinę, której warto by pomóc.
Tak, tak. Tak.
Dziękuję Paniom bardzo, dziękuję.
Dziękuję bardzo.